Strzelec, dzień dobry. Strzelec. Mhm. Zaczynam coś pojmować, zaczyna coś do mnie docierać. Zaczynam sobie zdawać sprawę z czegoś. Zaczyna mi się poprawiać, jeżeli chodzi o moje... O taką sprawę, że godzę się z tym, że z tym mężczyzną nie będę w ciąży. Przyjmuję ten fakt, akceptuję go. Aczkolwiek jest mi trudno. Jest mi trudno, jest mi ciężko, ale powoli zaczynam oswajać się z tą myślą. Usłyszałem nie. Usłyszała mnie. Od tego mężczyzny. Na początku mnie to uderzyło, ale teraz się z tym godzę. Że nie z tym. Mój problem polega na tym, że były oczekiwania, które się nie spełniły. Jestem po prostu zawiedziony. Zawiedziona.
Gdzieś w jakichś moich marzeniach, oczekiwaniach czy fantazjach była ta ciąża, że akurat z tym człowiekiem, ale niestety muszę się pogodzić z porażką pewnego rodzaju, że niestety tutaj po prostu nie wyjdzie. To jest takie, nie zmuszam się już. Nie zmuszam się już do niczego, nie mam tego ciśnienia. Aczkolwiek muszę jeszcze mieć trochę czasu dla siebie, żeby się z tym pogodzić, bo to nie ze strony drugiej ono było za mocne, bo ja myślałam, że tak, że będzie to dziecko, że będziemy mieć potomka, ale tutaj gdzieś fantazja mogła pójść za daleko. Troszeczkę takie oderwanie od rzeczywistości, oderwanie się od rzeczywistości i tutaj te emocje, te moje fantazje, one troszeczkę zaczęły mną dominować. Nie do końca gdzieś przeoczyłem rzeczywistość, która okazała się niestety dla mnie brutalną, ponieważ tutaj osoba, którą jestem zainteresowany, zainteresowana, odmówiła mi. Nie zgadza się na to. Mhm. To może być mężczyzna spod znaku strzelca, któremu odmówiono. Bo chciał mieć dziecko z tą kobietą, czyli odwracamy. Jak najbardziej tutaj, jeżeli Państwu pasuje odwrotnie, to proszę brać w taki sposób. Że to mężczyzna chciał z tą kobietą mieć dziecko, ale przepraszam, dostał kosza. I trochę mu się zatrzymuje życie, jakaś taka... Gdzieś jeszcze jest nadzieja, jakieś resztki nadziei, że kobieta się zgodzi. Ale tutaj potrzebny jest czas, żeby się uspokoić. Mhm. Dużo czasu.
Dużo czasu, bo mimo to, że tutaj było zdecydowanie i teraz mężczyzna na kobietę, kobieta na mężczyznę, to jednak jest się tutaj ten znak stop, on po prostu przewrócił świat drugiej osobie. Mhm. I to zrezygnowanie, ono doprowadza już do takich myśli, że no nie, to jest chyba moja porażka taka życiowa, że akurat nie z tą osobą. Mhm. Moje największe marzenie się nie spełniło. Przepraszam, że mówię tak w bardzo bezpośredni sposób, ale czuję się w obowiązku. Właśnie tak. Niestety... Mhm. Tu może być mężczyzna spod znaku strzelca, który, no bardzo go tutaj czuć, który czuje się zawiedziony, bo kobieta odmówiła. Ale to może być też tak, że po prostu jesteśmy w związku, tylko że na pomysł dziecka jest odpowiedź nie. Już teraz nieważne z czyjej strony, jest po prostu zawód i rozczarowanie. No właśnie. Zawiedziony mężczyzna spod znaku strzelca. Bardzo już teraz dobitnie go czuć. Natomiast jeszcze raz, jeżeli to jest z punktu widzenia kobiety, że nie z tym akurat mężczyzną, to w taki sposób proszę odczytać to. A czy jakieś szanse się kroją, że tutaj coś się poprawi? Niestety nie.
Tu już jest pozamiatane. I ten koniec, on tutaj doprowadza człowieka do jakiegoś wariactwa takiego umysłowego, że za bardzo, nie za bardzo, tutaj cały czas się o tym myśli, to jest taki szum po tym usłyszanym nie. No niestety. Przykro to mówić, ale tutaj rodziny po prostu nie będzie. Odwagi dla Państwa. I proszę sobie dać czas. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Dziękuję.